Hejka, jestem Zuza, mam piętnaście lat i paznokcie robiłam w Zatorze. To były moje pierwsze paznokcie i zależało mi na tym, żeby wszystko było jak najlepiej. Dobra, piętnaście lat, no dobra. Równo o dziewiątej jedna z pań powiedziała, że mogę sobie usiąść przy stanowisku. Oczywiście przed tym pani wszystko przetarła i zdezynfekowała. To jest na plus, czyściutko, czyli mogłaś sobie usiąść już do czystego stanowiska. Wyjęła sterylny pakiet, założyła nowe rękawiczki i maseczkę, co było dla mnie dużym plusem. No, <laughs> nie dziwię ci się. Wiecie, zwłaszcza jak ma, jesteście tacy młodzi, to, to od, od najmłodszych lat fundować sobie jakiegoś wirusa czy coś. Dobrze, że do takiego salonu trafiłaś. Bardzo dobrze. Pokaż, co chciałaś. E, do, domalowane serduszko gwiazdki, efekt aura. Fajne, fajna, szybka stylizacja. Dlaczego? Bo po pierwsze, całą budowę można już zbudować takim fajnym nudziakiem wchodzącym w mleczny róż. Więc nie trzeba żadnego koloru kłaść, bo ten, ten efekt aura to robimy gąbeczką, to jest chwila roboty. Druga strona, druga sprawa to jest taka, że no, już później nakładamy top, to nie musimy pędzelkiem cieniutko gładziuteńkiej, równiuteńkiej linii robić, po prostu jest to szybsze. O, mamy naturalną płytkę klientki. No, standardowa płytka, trochę płaska, ale standardowa. I chciałaś przedłużanie, dobra, są przedłużone. Znaczy, są one estetyczne. Jednak też nie są wolne od błędów, bo są za krótkie, żeby je tak mocno zwężać, zwłaszcza to widać tutaj na kciuku. Zdobienia są dość, dość spoko zrobione. O, aura efekt też. Troszkę, tak jak na przykład ten kciuk, szybują za bardzo do góry. Tak jakby ta stylistka, która je wykonywała, jest zdolna, ale jeszcze się uczy i nie wszystkie rzeczy ma opanowane. No można powiedzieć, że dostałaś to, co chciałaś. Ładnie aura została zrobiona, zdobienia też są w porządku bardzo. Troszkę co do tej budowy tam można by było się przyczepić, ale ogólnie można powiedzieć, że dostałaś to, co chciałaś i nie poszłaś z płaczem do domu.